Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć tryb Nie przeszkadzać w telefonie HONOR Magic V5. Na początku przechodzimy do ustawień naszego telefonu. Następnie zjeżdżamy sobie do zakładki dźwięki, wibracje, a tu wybieramy opcję Nie przeszkadzać. Gdy już to zrobimy, możemy ją sobie tutaj włączyć lub też wyłączyć. Mamy tutaj też możliwość włączenia harmonogramu lub jego wyłączenia. Jeżeli na niego naciśniemy, będziemy mogli go zedytować, na przykład w jakie dni ma się on powtarzać, od jakiej godziny ma trwać i do jakiej godziny ma trwać. Zapisujemy tutaj w prawym górnym rogu. Możemy też dodać nowy harmonogram, wybrać tak samo dni, w jakie ma się on powtarzać i wybrać godzinę, od której ma się zacząć i godzinę, od której ma się zakończyć. I tak samo zapisujemy w prawym górnym rogu. I jego też możemy wyłączyć lub włączyć. Tryb nie przeszkadzać możemy też włączać i wyłączać w naszym centrum sterowania. Musimy najpierw je otworzyć. Ściągamy teraz w dół i tutaj szukamy sobie opcji nie przeszkadzać. Wygląda on w taki sposób, taki księżyc. Możemy ją nacisnąć, wybieramy opcję włącz i w ten sposób włączamy właśnie tę funkcję. Możemy ją tutaj też wyłączyć. Jeżeli nie posiadasz tej ikony w tym miejscu, musisz wybrać ten ołóweczek, a następnie wybierasz edytuj przełącznik skrótów. I tutaj musisz znaleźć gdzieś w tych opcjach właśnie tryb nie przeszkadzać, a następnie przestawić go tutaj do centrum sterowania. Na przykład ja teraz usunę sobie ten przycisk nie przeszkadzać i on się znajduje u mnie w tym miejscu, więc po prostu go biorę i przeciągam gdzieś w jakieś miejsce, które będzie mi wygodnie go używać. Wybieramy gotowe i jak możemy zobaczyć, już się tutaj znajduje nasza opcja. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!